Oto i on, oto i on. Ja idę na schody tylnie, tak jak mówiłem, ja na końcu siedzę, a Kevin siedzi, Kevin siedzi z przodu, także chodzimy i lecimy. Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Jestem na stacji, jestem na stacji, co oznacza, że jedziemy na lotnisko i tak jak mówiłem, jedziemy do pracy. Mój kolega już jest na lotnisku. On wyjechał z Newcastle akurat. No ja mam dużo, dużo bliżej. Także zaczynamy. Zaczynamy trip do Grecji. Brzydka pogoda się robi. W Grecji jest plus dwadzieścia pięć stopni, także najwyższy czas, żeby troszeczkę się rozgrzać. Ok, czekamy na tramwaj. Ale to nie jest mój tramwaj, ja jadę w przeciwną stronę. Ten tramwaj jedzie do Edynburga, do miasta, ja jadę na lotnisko. Z tego co widzę, to zostało mi trzy minutki do tramwaju, także akurat.
Jest i on, jakoś taki niemrawo, niemrawo tutaj podjeżdża. Nie śpieszy mu się. Dawaj, dawaj i zabieraj mnie na lotnisko, i żeby to ogarnąć, wszystko nadawanie bagaży i tak dalej, także mieć to wszystko za sobą i iść na kawę. Okej, jesteśmy na lotnisku, idziemy do bramki dwadzieścia dziewięć trzydzieści. Tam już mój kolega czeka, także odpukać nie ma dużo ludzi. Super. Ach, nie lubię tych dni wyjazdu, bo to to kurde ganiać trzeba z tymi torbami i tak dalej. Okej, jesteśmy po tej cholernej odprawie. Yy, dobrze, że już nie trzeba tych, tego badziewia całego wyjmować i tak dalej. Laptopów i tak dalej. Yy, idę szukać kolegi. Jestem na lotnisku, jest godzina dziesiąta. Mamy bardzo dobry czas, ponad prawie dwie godziny do odlotu, także spokojnie można się napić kawy, zrelaksować i tak dalej. I zaczynamy kolejny trip. Okej. Okej, idziemy do samolotu. Yy, yy, wszyscy wchodzą pomału, także tutaj taka pani krzyczy, tylko jedna, druga i trzecia zona wchodzi, wszystkie czwarte zony mają siedzieć. No to siedzą i czekają. Ja mam akurat zonę trzecią, także yy, idziemy pomału, będziemy wchodzić do samolotu. Kolega za mną. Siedzimy kurde na dwóch końcach. Ja siedzę na samym końcu samolotu, on siedzi prawie na samym początku. No ale cztery godziny bez pięciu minut lecimy. Jakiś tam posiłek mają dać bodajże i tak dalej, także zobaczymy. Jeszcze nie leciałem greckimi liniami lotniczymi, także to będzie mój pierwszy dziewiczy lot, lot z nimi. Zobaczymy, jak się tutaj postarają y, Michałka ugościć. A muszą się starać, muszą się starać. Oto i on, oto i on. Ja idę na schody tylnie, tak jak mówiłem, ja na końcu siedzę, a Kevin siedzi, Kevin siedzi z przodu, także wchodzimy i lecimy. Okay, see you later. Are you going in the back? Because I'm thirty. Yy, coś mi się pomyliło. Ja siedzę w rzędzie dziesiątym, się okazało, że na dziesiątce siedzę, nie na końcu. W drugim locie będę siedział w rzędzie na samym końcu. W tym krótszym locie, który trwa tam niecałe pięćdziesiąt minut. Teraz siedzę normalnie z przodu, czy znaczy no, w rzędzie numer dziesięć, także też okej. A jestem całkiem zaskoczony, że ten kibel jest nawet całkiem obszerny. Ostatnio jak leciałem, było dużo, dużo ciaśniej. Tutaj można jakoś, że tak powiem, się zorganizować. Lecimy i czekamy na jedzenie.
Wylądowaliśmy. Widzę, że autobusy stoją, także będziemy autobusami do terminala jechać. Całkiem przyjemny lot, nie było tak źle, także całkiem, całkiem spoko. Wsiadamy do, do autobusu i jedziemy na terminal i wypad stąd. A co? Jesteśmy po tych całych cyrkach. Eee, przesiadka, przesiadka, jakieś sprawdzanie paszporty. Musieliśmy czekać, aż wbiją pieczątki do paszportów. Znaczy mi nie, bo ja mam europejski paszport, ale yy, całej reszcie. Dobra, jest wszystko załatwione. Jesteśmy po kolejnym security check. Nie wiem dlaczego tak nas agent poprowadził jakoś dziwnie. Yy, no ale już czekamy na następny lot. Godzinka lotu i jesteśmy już na Krecie. Także idę coś zjeść. W poszukiwaniu jedzenia. Heraklion. No właśnie, życie nocne, życie nocne tutaj jest, kurczę. <laughs> Więc jesteśmy w Heraklionie. Takie ty typowo, typowe miejsca właśnie w tym rejonie Europy, gdzie do późna wszystko jest yy, otwarte, zwłaszcza knajpy, puby i tak dalej, bo oni tu mają te swoje właśnie siesty, więc knajpy są otwierane z powrotem około godziny siedemnastej, osiemnastej i otwarte są do późnej, yy, do późnej nocy. Dużo ludzi, imprezy. No, życie nocne. Yy, szukamy jedzenia. Jutro będziemy mieli, mówię, cały dzień, także zabytki. Zabytki się generalnie jutro pozwiedza. Dzisiaj to tylko tak łapiemy yy, duszkiem wszystko. Proszę bardzo.
Zakupy zrobione. Teraz idziemy na jedzenie. No coś czuję, że część, duża część ludzi z naszego statku to będzie, yy, będzie całą noc tutaj siedziała, coś czuję. Jutro mamy cały dzień wolny, także myślę, że duża część ludzi to tutaj, kurde, <laughs> delikatnie mówiąc, popłynie. I to w dosłownym sensie popłynie, tak mi się wydaje, że oni to dzisiaj zaimprezują, bo wszystko jest pootwierane. Pomału, pomału zaczyna się sezon. Także yy, myślę, że będzie całkiem, całkiem ciekawie. Dla nich. Ja, ja, ja się na takie atrakcje nie piszę, co prawda. Nie przed tym, jak jadę do pracy. Ale oni, młodzi, prawie tak młodzi jak ja, to oni tak, oni, oni popłyną. Ja podziękuję. Tutaj widać, chyba jest główna ulica taka. No mówię, bardzo dużo rzeczy pootwierane. Znaczy generalnie od, pootwierane są rzeczy z jedzeniem i z alko oczywiście. No i dobra, yy, jestem z powrotem, jestem z powrotem. Przeszliśmy się, zjedliśmy tą pizzę, jak widzieliście i tak dalej. Yy, prysznic, ogarnianie się, że tak powiem, szybciutkie tutaj. I tak to w sumie dużo do ogarniania nie ma, muszę piwo tylko dokończyć. Yy, zostawię sobie chyba balkon otwarty, klimatyzację wyłączyłem, bo mi kurde strasznie spojówki wysusza. Także <laughs> jest gorąco na dworze, jest jakieś dobre osiemnaście stopni. Także zostawię sobie chyba tutaj balkon yy, lekko otwarty yy, i, i, i tyle. I tak będę kimał. Jutro śniadanie od godziny siódmej jest. No to tak siódma po siódmej się z Vincentem zgadaliśmy na śniadaniu. Jemy śniadanie i plus minus ósma przed dziewiątą wypad i zwiedzanie, no bo to szkoda, kurczę, no inni poszli oczywiście po, wiecie, nie, dać, że tak powiem, w palnik, yy, ale szkoda tak naprawdę moim zdaniem spać cały dzień, kurde, po tym jak się pokirało i tak dalej. Lepiej jest sobie wypić dwa, trzy piwka i na drugi dzień normalnie wstać, zjeść śniadanie i iść pozwiedzać. To jestem pierwszy raz w Grecji. No dla mnie by to była, dla mnie by to było marnotrawstwo tak naprawdę czasu, który mogę wykorzystać na to, żeby pozwiedzać, po, porobić zdjęcia, no nie wiem, no zobaczyć tej Grecji trochę, mimo Zwłaszcza, <clears throat> że nie płacę nic za to, tak? Jestem tutaj, że tak powiem, za darmo. Mało tego, oni mi płacą od dzisiaj od szóstej rano, to ja zarabiam pieniądze, więc czemu miałbym nie skorzystać? Taki trochę chaotyczny oczywiście, jak zwykle, kiedy z podróży materiał. No po prostu, no taki miałem, taki miałem dzień. Taki miałem dzień w podróży. A jutro rano, no co, zaczynamy się od śniadania, kawusia i dzida na Heraklion, zwiedzanie, a jest co zwiedzać. Widzieliśmy dzisiaj tutaj, że naprawdę no jest potencjał, jest potencjał i, i myślę, że jestem pewien, że będzie ciekawie. Cały dzień jutro w Grecji, nocleg oczywiście w tym samym hotelu i dopiero w sobotę dzida na... Tak, i w sobotę dzida na statek. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję uprzejmie, że byliście ze mną, że mam nadzieję, że Was nie zanudziłem dzisiejszym materiałem. Widzimy się już jutro wieczorem. Na razie, hej.